No siemanderko, to jest druga część z gry War Thunder, darmowej gry online'owej, która troszeczkę opowiada o samolotach i w ogóle o lataniu i w ogóle o samolotach i o lataniu. No i trochę jeszcze o lotniskach, o lotniskowcach, o samolotach i o lataniu, a no i o zrzucaniu bomb, strzelaniu, zrzucaniu torped, o też. Skąd to wiem? Bo przeszedłem samouczki. <laughs> Bardzo dobrze, że je wykonałem, bo co prawda na trybie normalnym, łatwym takim, ale dwa ostatnie wykonałem już na trudniejszym, z ciekawości zobaczyłem, jak to jest. W każdym razie nauczyłem się już trochę latać i jestem trochę mądrzejszy niż w pierwszym filmie. I bardzo, ale to bardzo ciekawią mnie kampanie dynamiczne. Bitwa o Anglię, atak na Pearl Harbor, bitwa nad Chauchingou. To gain access to this campaign you need to fulfill one of the requirements, czyli muszę spełniać jakieś warunki, żeby wziąć udział na przykład w tej bitwie. Dobrze, mamy tutaj bitwę o Anglię. Zdaje się Niemcy kontra Anglia. Dover jest jednym z największych miast w hrabstwie Kent w południowo-wschodniej Anglii. Leży nad cieśniną Kaletańską, najwęższym punktem kanału La Manche i jest brytyjskim miastem leżącym najbliżej Europy. Miasto posiada port, a w okolicy znajduje się kilka lotnisk. No i tu są informacje historyczne, które szczerze wam powiem, chciałbym przeczytać. Niemcy w Danii, Norwegia zmusiły Francję do kapitulacji, ok, start. Dobra. Chciałbym zobaczyć, jak wyglądała bitwa o Anglię. Przewaga na froncie. Co to jest? Krótka strona kontroluje. Która strona kontroluje więcej sektorów w tym obszarze? Aha, czyli poziom trudności, standardowy poziom trudności. Zwycięstwa do ukończenia kampanii. Ja tu nie będę nic zmieniał. Niech będzie tak, jak być powinno. Bombowce. 676 bombowcy? Wow. No i co? Dobra. Dziennik bitwy, status kampanii, okej. Zobaczymy. Jeden na jednego bojowy patrol powietrzny. Nie wiem, o co tu chodzi. Weźmy sobie jeden na jednego. Paliwa i amunicja bez ograniczenia ilości amunicji. Rozpoczęcie misji, start z ziemi. Zastosuj, ok. Widzę, że tutaj bardzo dużo opcji jest do manewru, czyli praktycznie wszystko to, co zwiększa realizm całej gry. Tutaj mamy archiwalne zdjęcia samolotów. Zaatakuj wrogie myśliwce. With pleasure.
Dobra. Ogień, ogień, ogień. Startujemy. No come on, no ale się wzniosłem pięknie, proszę bardzo. Dobrze, startujemy sobie tu. Świetnie, to jest moja baza. Warto jest ją zobaczyć. To jest mój samolot. Bardzo fajnie pomalowany zresztą. Okej. Dobrze, gdzie jest nasz cel? Oho, coś się dzieje, coś się dzieje. Jednostki dolatują. Siwe oddziały. Pum, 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 pum. No i co? I teraz przeciwnicy lecą. Wow, jak to śmiesznie wygląda. Leco, leco, zaatakujmy wrogie myśliwce. Wszystkich tratatatatam. 2000 metrów. Dobrze, wrogie myśliwce swoją drogą. A tam widzę jakieś jednostki lądowe. No, które też można atakować. Wow, coraz bliżej. Tu jakieś miasteczko. Tak se pooglądam przed... O, tu lotnisko jakieś jest, tam kolejne miasto. Wiecie, wychillautuję przed śmiercią. O, a co oni robią? O. O. Ja pierdzielę, to jest wojna. This is war. Kurde. Ale to naprawdę jakoś tak groźnie wygląda. Zabawa zabawą. O, patrzcie, jak wszyscy zawracają. Muszę za jakiś celu patrzeć, na przykład taki, który będzie przede mną. Wow. Ha. To jest hardcore, kurde. Tam sobie jakiś leci. Wow. Beczułka. Uhu. Kurde, gdzie oni się wszyscy pochowali? Jak? <laughs> Stary, nie ogarniesz. Nie ogarniesz, co tu się dzieje. Ja muszę zadzwonić do domu.
Kurde. Haha. Słabo jest. O, trafił mnie, trafił mnie. Aaaa. Skubany jaki. Ja nie wiem, czy nie altem, alternatywem. Tak. Patrzyło się na wroga. O. Tutaj dobrze, dobrze, okładaj go tam, okładaj go. Okładaj go tam. Patrz pan. Skubaniec jaki figlarny. Ciężko jest go trafić. Kurde, ja też już mam nie lada problemy. Weź pan, daj się zestrzelić. To mądry by się dał zestrzelić. Ach ty, dziadu, nie uciekaj. Dawaj, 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 dawaj. O Jezu. Kurde, ktoś tam we mnie celuje. Uhu. Kurde, muszę się teraz bronić. He, he. Piruety, kurka wodna, nie wiem, co tu się dzieje. Wszyscy we mnie strzelają. Dobrze, a czy może by się znalazł jakiś kolega, który by mi pomógł? Co? Panowie. O, ja spadam. Tracę prędkość. Zwiększ prędkość. Ja lecę. Fuck me. Ja spadam. Ja spadam. Nie. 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 Lotnisko. Lotnisko. Give me lotnisko. O. Lotnisko. Anything. Cokolwiek. Patrzcie. Kurde. Ja. Jak ja mam wygrać tą bitwę? Jezu, poderwij się. Do góry. Nie! Cholera.
Ja cię motyla noga. Dobra, to jeszcze raz. To jest normalnie hardcore. Powiem wam szczerze, jest trudno. Ja nawet nie sądziłem, że aż tak. Czy mam jakieś bombki? Nie mam chyba, nie? Bo to jest tylko myśliwiec. Czy jakiś tam inny. Kurde, w samym środku wojny. I to weź pan wygraj. Wow, a to kto to był? Powoli, powoli, powoli. Ciort, to mój. Fajnie tak latać sobie i w ogóle, tylko celowanie jest problematyczne. W sensie, nie w sensie, że gra tak stworzona, tylko w sensie, że to samolot jest. <laughs> Dobra, zwiększmy pułap. To nie może być tak, że ja sobie dołem lecę. Oni sobie tam krążą, może i my pokrążymy, co? Kurde! Jaki typ! Uszczelił mnie jak byka, jak dzika, jak świnie. Wow! Wow! Nie wiem kto, ale jest ich tu dużo. Podrywaj się, podrywaj się, do góry. Do góry. Dobra, muszę jakiegoś kamikadze pierdyknąć. Spada? Nie, nie spada. Jezu, nie ogarniam. Nie ogarniam. Jak bum cyk cyk. Nie do... Ja. Gdzie tam? Ale jakbym tak się pośpieszył, to kto wie. Co? Prędkość krytyczna. Pchnij nos w dół. O kurwa, silnik mi zgasł. Ty, odpalaj się. Słabo jest. Ja nie chcę nic mówić, ale śmierć jest blisko. Szybuj, szybuj. Szybuj. Jak mam zginąć, to nie za darmo. O! Kurwa, nie trafię. <laughs> Obeczkinson, Obeczkinson, pocelujmy na celach nieruchomych.
A, bo tu mam ciężki karabin i chyba lekki karabin, co? O, dobrze wiedzieć. Dobra. Skupmy się na misji, bo tutaj się dużo dzieje, a mało z sensem. Ja tu widzę, że mam ograniczoną ilość. Coś we mnie strzela z lądu. Gazu. Coś we mnie strzela z lądu? Nie, z powietrza pewnie. Uhu! Uhu! Kurde no. Patrzcie, już mnie skrzywdzili znowu. Dawaj, działo. Ale mam zeza. Kurde, jeszcze chyba trzeba mocniej celować. Co jest? Nie mam czym strzelać w ogóle? O! Spójrzcie, on spadł. Dobra. CKM, karabin maszynowy. Co? Przegrzał się? Pewnie. Oho. Dobra, szukamy celu. Szukamy celu. Lecimy pod prąd. Lecimy pod prąd. O, o. O, o, ktoś mnie namierzył. Zwiększ moc i do góry. Kurde. Strzelili mnie dziady. No staram się jak mogę. To nie jest takie proste. Jakby go tu strzelić, żeby on... Faktycznie to jest, wiecie co, bardziej realistyczne niż World of Warplanes. O Jezu. Dawaj go. Dawaj dziada. Nie żałuj amunicji. Nawet tymi puszkami po piwie go rzuć. Ale się broni. Ale się broni. Ale dostaje. Ale zbiera cięgi. Dawaj, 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 dawaj. O, już po nim. Już chłopaczyna ma ciepło. Ja widzę, że i tu mnie ktoś próbuje. Kurde. Idź pan w ciul, bo ja tutaj walczę. O, karabin.
No i jak tam jego zdrowie? Długo jeszcze mam w niego walić, bo... Spadamy. Siema. Dobra, i co? Gdzie on jest? Tu jest. Tu jest, tu jest, tu jest, tu jest. Dawaj, o, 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 se polatałem, se polatałem. W pizdę, w pizdę, w pizdę mu, dobrze, dobrze mu do... Och, prostuj, dobrze. O, problem, Houston. Nadsterowność. Houston, mamy problem. Houston, lądujemy! <laughs> Lecisz, Frycek, lecisz! Wyciągaj podwozie. Nie! Wyciągaj, no wyciągaj. Ląduj. <laughs> Jaka beka. Droga była u sołtysa, kurde, mogłem się na tą drogę zmieścić. Eskadra została zniszczona, no. A ja nie wiem, jak było w rzeczywistości. Powiem tak, dałem dupy. Ale za to było bardzo emocjonująco. Nie wiem, czy ustrzeliłem chociaż jednego. Suma zero. Czego zero? Zero pieniędzy. Czas. Research unit. Mission failed. Misja 1 na 1. Okej, no cóż, przegrałem. Także tak wygląda War Thunder w wykonaniu Pitcha. Jeżeli chcecie więcej, śmiało zostawcie ocenę w górę i komentarz. Jeżeli chcecie dołączyć, no to już link w opisie. Natomiast jeżeli chcecie coś konkretnego, no to piszcie w komentarzach. Do zobaczenia w kolejnym filmie już niebawem. Siema na rapa.